Dzień dobry Państwu, Łukasz Warzecha, kłaniam się nisko i zachęcam, zapraszam do lektury najnowszego wydania tygodnika Do Rzeczy, przypominając tradycyjnie, że najlepszą metodą prenumeraty jest prenumerata elektroniczna, która da Państwu dostęp natychmiastowy do nowych wydań Do Rzeczy w formie elektronicznej właśnie, a także do tej części naszego portalu dorzeczy.pl, która przeznaczona jest wyłącznie dla prenumeratorów. Tradycyjnie też muszę powiedzieć, że zawartość naszego kolejnego numeru jest tak bogata, że ja mam jak zwykle problem, co wybrać do tego omówienia i dlatego na ogół wybieram bardzo dużo, a i tak jest tego znacznie więcej. Po pierwsze, polecam Państwu temat okładkowy, a polecam tym bardziej, że tutaj powiem nieskromnie, fundamentem tego tematu okładkowego jest mój własny tekst, ale polecam go nie bez powodu. Polecam go dlatego, że uważam, iż sprawa jest bardzo istotna, szczególnie przed wyborami do Parlamentu Europejskiego i warto zrozumieć, na czym polega, a o tym właśnie napisałem, na czym polega swego rodzaju montaż, który ma automatycznie przyklejać wszystkim niezgadzającym się na ten głównonurtowy kurs Unii Europejskiej łatkę agentów Putina. Mój tekst opowiada o tym, jak wygląda i do czego ma doprowadzić afera z portalem Voice of Europe, która to afera została rozkręcona przez czeski rząd, dokładnie czeskie służby, ale zatacza coraz dziwaczniejsze, można powiedzieć, kręgi. No, o tym już nie napisałem, bo to wydarzyło się dopiero w dniu, kiedy nagrywam dla Państwa tę zapowiedź, ale odnotowałem, że nawet już niektórzy zwolennicy tej teorii o powszechnej siatce agentów Kremla umieścili w niej takie osoby, jak były prezydent Czech Václav Klaus czy belgijskiego pochodzenia historyk i zarazem pracownik Polskiego Instytutu Zachodniego pan profesor Dawid Engels. A zatem widać, że można powiedzieć, sprawa się rozkręca i pewnie w ciągu tych najbliższych niecałych już 2 miesięcy, które zostały do wyborów, rozkręci się jeszcze bardziej. Polecam zatem mój obszerny tekst omawiający tę sprawę. W tym samym wątku również Zuzanna Dąbrowska pisze o tym, jak znana feministka Klementyna Suchanow w podobny sposób demaskuje, to oczywiście biorę w cudzysłów, Instytut Kultury Prawnej Ordo Iuris, również jako rzecz jasna część tej rzekomej kremlowskiej siatki. Mamy w numerze dwie powyborcze analizy autorstwa Piotra Semki i Rafała Ziemkiewicza. Mamy też bardzo interesujący i w pewien sposób powiązany z tym okładkowym tematem wywiad Wojciecha Golonki z panem profesorem Adamem Wielomskim, który opowiada do czego jego zdaniem Unia Europejska jako całość zmierza, a także bardzo interesujący wątek, czemu ma służyć zintensyfikowane w ostatnim okresie straszenie Europejczyków, zwłaszcza Polaków, wojną. W polemicznym tekście Mariusz Błaszczak, były minister obrony, odpowiada na zarzuty dotyczące stanu polskiej armii, które w naszym tygodniku niedawno postawił Tomasz Cukiernik. Ksiądz Przemysław Artemiuk pisze o nowej książce naszego redaktora naczelnego Pawła Lisickiego Prawdziwie zmartwychwstał. Śledztwo w sprawie najważniejszego wydarzenia w historii. Chodzi tu oczywiście o zmartwychwstanie Jezusa. Paweł Chmielewski w bardzo ciekawym tekście zajmuje się zarzutami, które są stawiane Kościołowi wielokrotnie o to, że Kościół rzekomo miał popierać niewolnictwo. Paweł Chmielewski bierze te zarzuty na warsztat i pokazuje, do jakiego stopnia one są fałszywe lub też zakorzenione w fałszywym spojrzeniu na kontekst ówczesnych czasów. Mamy również, uwaga, wywiad Jacka Przybylskiego z Giorgią Meloni, przywódczynią włoskiego rządu, ale także liderką partii Bracia Włosi we Włoszech rządzącej. Jan Bogatko pisze o głośnej w ostatnim czasie decyzji rządu bawarskiego, żeby zakazać w oficjalnym języku specjalnych zwrotów czy sufiksów genderowych, takich, które mają pozwalać nie określać, czy ma się na myśli mężczyznę czy kobietę. Niezwykle ciekawy jest tekst Macieja Pieczyńskiego o Ukraińcach, którzy zdecydowali się wyjechać, ale nie na zachód, tylko do Rosji. Maciek w swoim tekście przedstawia kilka historii konkretnych ludzi. Okazuje się, że te sytuacje życiowe są po prostu często bardzo skomplikowane, czasem decydują ściśle pragmatyczne względy, a też interesujące jest to, w jaki sposób ci ludzie mówią o samym konflikcie i o tym, czego by chcieli. I wreszcie polecam Państwu, to już zupełnie niepolitycznie, ale niesamowicie ciekawy tekst podróżnika Jacka Pałkiewicza, który w tym tekście opowiada o swoim samotnym rejsie w 5-metrowej łodzi w roku 75, nawiasem mówiąc w roku mojego urodzenia, przez Atlantyk. W czasie to, którego rejsu pan Pałkiewicz chciał udowodnić, że to jest możliwe, że się da. W tekście i jest dużo o tym, jak ten rejs przebiegał, jakie miał dramatyczne momenty, ale też jest dużo o tym, jakie inne historie przydarzyły się samotnym żeglarzom, albo nie samotnym, ale takim, którzy zostali rzuceni na ten bezmiar oceanu i musieli sobie z tym w jakiejś sytuacji tragicznej, awaryjnej radzić. To oczywiście nie jest wszystko, co znajdą Państwo w najnowszym wydaniu Tygodnika do Rzeczy. Jest tego dużo więcej.
Więc polecam, zachęcam, zalecam i zdecydowanie rekomenduję lekturę najnowszego wydania naszego tygodnika. Łukasz Warzecha.